Dzień dobry wszystkim.
Dzień dobry.
Dzisiaj dosyć pochmurny dzień w Siem Reap. A my witamy się z wami oczywiście z Centrum Robót Wszelakich. Jak widzicie, <laughs> drabiny stoją. No tu się dzieje po prostu. Tu się dzieje. Proszę bardzo, poodsuwane. Tu coś robią po prostu, no, łatają. Nie wiem.
Łatają, wyrównują.
No coś tam robią. Idę zobaczyć do toalety, co tam się dzieje.
Kleją dziury. No i zobacz sobie, zobacz.
Zobaczymy, co tam się będzie działo. No, chcielibyśmy na pewno, żeby to się działo jak najszybciej, no ale wiecie. Jak to przy remoncie. Tu oczywiście po drodze, żeby nie było. Ktoś tu pozajmował nam łóżka, a właściwie jedno łóżko, ale słodziaki śpią.
No.
Patrzcie, jaki słodziucki. O, kto to? Kto to? Kto to tutaj śpi?
Bodzie.
I nic go nie obchodzi.
O, tam.
Nic ich nie obchodzi zupełnie. Śpimy duzi, możecie nas filmować, róbcie co chcecie.
Oczy schowała pod ręką, <laughs> pod łapą.
O. Przeciągania. Jezu, no przeciągania takie, że aż strach.
No jak je budzisz, no to... Dobrze, miałeś pokazać coś.
No dobra, miałem pokazać coś innego. Idę zobaczyć, co się dzieje w toalecie. Nie wiem, tu stanęła jakaś kołeczek przy tym, ale zobaczmy, co tu się dzieje.
O.
Aha, tu się na razie nic nie dzieje, szczerze mówiąc. Widziałem już faceta parę razy tu wchodził, ale się nic nie dzieje z tego, co widzę. No.
Może go amba zeżarła, co?
Zeżarła go amba? Nie, no był tu, się kręcił przed chwilą.
Tak mi się wydaje. A widziałeś, żeby wychodził?
Powiem uczciwie, widziałem.
<laughs>
No, to co? Zejdę jeszcze na dół, zobaczę, co tam się dzieje. I zaraz wam to pokażę.
Panowie już przyjechali dosyć wcześnie dzisiaj. Już o godzinie chyba 8 byli nawet. Idziemy zobaczyć, co robią. Na razie nie widać nikogo. Widać, że drzwi są otwarte. Oj, dzieje się, dzieje się. Dzieje się tam. W dużym pokoju nic. Ale tutaj jest dużo wody. I dużo wszystkiego. Hello!
Hello.
No i widzę, pan tam gipsuje. Pan gipsuje, pan zatyka dziury. Także dzieje się. Oczywiście rusztowanie, klapki. Także no, chyba będzie to skończone dzisiaj, mi się wydaje. Zobaczymy, co będzie z górą wtedy. No i tak jak widać, już jest przyczepka przyciągnięta. Panowie będą zabierać pewnie te patyki wszystkie, które tutaj są, leżą już złożone, przygotowane do zabrania. A ja idę zobaczyć, co tam się dzieje u góry. Na pewno jeszcze nic za bardzo. Jest jeszcze jeden pan, nie wiem gdzie jest, może akurat mnie ubiegł i pobiegł na górę w tej chwili, ale nie wydaje mi się. Raczej to wygląda bardziej na akcję taką, że pojechał coś kupić, bo coś brakuje. Deszcz jest taki malutki, siąpi kapuśniaczek. Nie wiem, dlaczego się mówi akurat, że kapuśniaczek na taki deszcz. No ale taki właśnie jest w tej chwili. Więc nie wiem, co dzisiaj będziemy. Pewnie będziemy uziemieni bardziej dzisiaj, jeżeli chodzi o nagrywanie, ponieważ nasza pani ma dzisiaj wolne.
Ewa mówi, pójdę z tobą zobaczyć, co tam się dzieje. No i tak czekam, żebyśmy tutaj ten przegląd pomieszczeń na dole robili razem. I czekam, czekam i się doczekać nie mogę. A kobity nie widać. Co mi się kobieta zjawiła po prostu.
No Boże, narzeka.
Patrzymy, co tu się dzieje dalej. I nie wiemy. No tu woda, o, woda się jakaś pojawiła. A skąd ta woda?
Nie wiem.
No mówię, Centrum Robót Budowlanych.
Był pan i nie ma pana.
No, dzieje się, ale lepiej, żeby się działo, Ewa, niż miałoby być niedziane, dziura i tam jakieś krople wody czy coś tam.
Tak, dziura i tyle. Chociaż tutaj tak, zrobione jest ładnie, tak.
Mówię,
Jest okej.
to wiadomo, trzeba będzie przemalować, ale nie narzekamy, no bo mówię, rzeczywiście ten właściciel domu był dość otwarty co do naszych sugestii remontowych, mówiąc, że słuchaj, tu ci coś wylazło, tam ci coś wylazło i on raczej był wdzięczny.
No. No.
O, Ewa lód w lodówce znalazła. Był raczej wdzięczny, że mu pokazujemy takie rzeczy, bo stąd ta ekipa tutaj się znalazła. No ale Ale mówię, no, my trochę na placu boju jesteśmy, trochę na budowie, ale prędzej czy później, powolutku, małymi krokami i wszystko będzie dobrze. Prawda, kochanie?
Tak. Chociaż jeszcze to trochę potrwa.
No jeszcze to trochę potrwa. Tak mi się wydaje, że jeszcze to trochę potrwa. Cały czas się zastanawiamy, czy mamy to sami malować, czy oddać komuś do malowania po prostu, bo to jest taki...
A mówiłeś o kosztach tego malowania na górze, czy nie?
No facet chce jeżeli kupię mu farby, to facet za wymalowanie góry zażyczył sobie $200 po prostu. Nie wiem, czy to jest dużo, czy mało jak na Kambodżę. Ma być wymalowane dwa razy, ma być zrobione solidnie i w ogóle, w ogóle. No wiadomo, jak na Europę to są śmieszne koszty po prostu. Tylko mówię, ja się boję tego, że wiesz, że on mi pomaluje, a później ja będę musiał malować jeszcze raz, bo mi się nie będzie podobało po prostu, tak? Tego się najbardziej boję. I jakby ktoś miał jakiegoś pomysła i coś zasugerował nam, czy mamy malować to sami dla kontentu, czy też <laughs> wziąć pana, to będziemy wdzięczni.
Dajcie znać.
Dzisiaj dzień wolny, bo zmieniliśmy jej dzień wolny na niedzielę. Także siedzimy jak te rarogi tutaj, szczerze mówiąc, bo mamy tych budowlańców i musimy, no nie wiem, no tak głupio ich samych zostawić w domu po prostu. Także wiecie, nie wiem, co nam się uda dzisiaj nakręcić jeszcze, bo jak na razie oni coś tam sobie robią, w tej chwili akurat mają przerwę. No my siedzimy po prostu. Dalej siedzimy w domu. Tam facet właśnie dokłada kafelki. Tylko jedno mnie fascynuje, wiecie co to jest jednak? Później to pokażę, już nie będę mu tam wchodził. Te kafelki, co tam są na podłodze, to są zwykłe białe kwadratowe kafelki. Oczywiście te, które dokłada, są zupełnie inne. Także no cóż, taka lekko byle jakość po prostu. No, bo człowiek by się chociaż starał podobierać, żeby były takie same. Ja nie mówię. Te też są jasne. No ale jasne to są takie, że no mówię, i mają jakiś wzorek i no inna kafelka, no po prostu zupełnie inna kafelka dla mnie. Ach, w domu nic ciekawego się nie dzieje. No wiadomo, tam chłopaki coś robią, ale dzisiaj takie to tempo jest dosyć spowolnione, widzę. Może dlatego, że to niedziela, no nie wiem. A mówię, a ja się przejadę po prostu, zobaczę, bo jeszcze wypatrzyłem, że jest taki sklep z narzędziami dosyć duży. To może tam bym dostałbym te takie, mówię, wałki i inne rzeczy do Do malowania, bo zaczynam skłaniać się ku teorii, że jednak będę musiał sam to zrobić. Będzie to mniej uciążliwe dla nas, jeżeli ja to zrobię, a nie jeżeli wejdzie ekipa i zaczną malować, my będziemy... Tak to sobie pokój po pokoju powolutku. No jeszcze nie podjąłem decyzji, ale tak się skłaniam ku tej decyzji, żeby to jednak zrobić samemu. Wiem, że wyjechałem niby popoglądać narzędzia, ale słuchajcie, zaintrygował mnie taki sklep. Seng Hock Drink Shop. Dlatego wejdę. Discover Taste of Kampot Rum. Dlatego wejdę tutaj i popatrzę, co jest. Jakie są ceny i taka czysta ciekawość, no co mogę więcej powiedzieć, bo to nic wielkiego kupować nie chcę, po prostu ciekawość. Tak jeśli mam być zupełnie szczery, to nie zaimponowali mi w tym sklepie, naprawdę nie zaimponowali, bo właściwie... <laughs> No właściwie wiecie, sklep był duży, proszę bardzo, duży, duży sklep, ale on się tylko nazywał Drinking Shop, bo tak naprawdę no to tam jest szwarc, mydło i powidło, wszystko było po prostu. Połowa sklepu to jakieś rzeczy dla dzieci, inne cuda niewidy, później jakieś ciastka, a spodziewałem się całego sklepu po prostu wypakowanego różnymi napojami. Wypatrzyłem taki sklep Storm. It's all about paint. Tak sobie wyobrażam, że to byłby dobry sklep, żeby zapytać o różne rzeczy malarskie. Ale niestety jest zamknięty. No zresztą to nie jest takie bardzo istotne, bo naprzeciwko mam na przykład sklep z drabinami. Nie wiem, czy to są same drabiny, jakiś duży sklep z zabawkami, proszę bardzo, obok. A tu mam jakiś sklep z drabinami, zaraz zobaczę, po ile na przykład taka drabinka i ile to takie cudeńko by mnie kosztowało na przykład. Jaką ja bym potrzebował, żeby sięgnąć, że nie było za kiepsko. Dobra, popatrzymy, pomyślimy, co to może być, no. Dobra. To są 1,5 metra, dwumetrowe, może. Zaraz zapytam, jaka cena. A to w zależności od tego, jaka drabina, jakiej jakości, to one tak pomiędzy, no minimalnie 45, taka dwumetrowa, 80 dolarów, tamta czerwona, no z tym czerwonym zakończeniem, elementami. Te czarne są trochę tańsze. Nie wiem dlaczego, szczerze mówiąc. Nie mam zielonego pojęcia, dlaczego miałyby być tańsze. Ta chyba tutaj taka drabinka to jest cena 50 dolarów, mówili. No, Tak sobie myślę i się przygotowuję psychicznie do tego, żeby coś zacząć robić. Jeszcze tu przy okazji zobaczę, w sklepie obok widzę, mają grille, a skoro mamy dom, to i grill by się może przydał. Ja oczywiście przy okazji, jak już tu jestem, to staram się wytropić także jakąś kuchenkę z piekarnikiem, bo wypatrzyłem taki sklep. Oczywiście wydaje mi się, że nie będzie, bo już przeszedłem tutaj gdzieś można było coś kupić. No zaraz wejdę dalej, zobaczę. No i nie uwierzycie, znalazłem. Znalazłem kuchenkę gazową z piekarnikiem gazowym. Nie kupiłem jej jeszcze oczywiście, bo najpierw Ewie muszę pokazać, ale generalnie jest. No ja dotarłem już do domu, chłopaki jeszcze są, chociaż wyglądają powoli, jakby się zbierali, szczerze mówiąc. No co, czy misja zakończyła się sukcesem? No tak średnio na jeża, szczerze mówiąc, bo za to znalazłem coś, czego nie szukałem tak naprawdę tym razem. Zaraz wskoczę do góry do Ewy i zobaczę, co ona tam porabia. No i później pewnie obejrzę, zobaczę, co tu się wydarzyło, jak się wydarzyło i dlaczego się wydarzyło.
Dobra, koniec gadania o budowie. Przeskakujemy błyskawicznie do nowego dnia. I od razu trafia nam się prezent z tych, których nikt nie chce.
Dzień dobry, dzień dobry. Słuchajcie, wzięliśmy ten dom po wiewiórce i bobrze. I tu się dzieje, naprawdę się dzieje. Bo dzisiaj się okazało, że proszę bardzo, druga łazienka do rozbioru. Nie wiem, co oni tu robią, Ewa. W ogóle powiedz dzień dobry.
Czekaj, ale jestem jeszcze nie gotowa.
Jesteś gotowa, zawsze, zawsze pięknie wygląda, zawsze pięknie wygląda.
Nie, jestem nieugotowana jestem jeszcze. Dzień dobry.
No to tak, się okazało, że druga łazienka została rozebrana.
Ale ty, słuchaj, co oni tam?
Ty, no nie wiem, Ewa, no skąd ja ci mogę powiedzieć?
Ale co, kuje płytki, czy co?
Kuje płytki, wymontował toaletę, wymontował i...
I to podłogę będzie robił, czy ja już sama nie wiem.
Co? Ja nie wiem, i kuje. W każdym razie mam nadzieję, że tam, czekaj, a tamtą poprzednią skończył, tak?
No nie wiem, idź zobacz.
Idę zobaczę po prostu, bo to żeby nie było tak, że zostaliśmy w ogóle bez żadnej. No są jeszcze dwie na dole, dobra, no tu...
I balkon.
Aha, no tu jest... Pamiętacie, mówiłem, płytki inne po prostu wstawione. Ale za to ładniej nie zasylikonował niż poprzedni.
No. Dobra, wiadomo, że wszystko będzie do doczyszczenia, ale trzeba się tu dowiedzieć, czy to można z tego korzystać po prostu, no.
Ty, bo on chyba ścianę kuje, co?
Nie, nie kuję ścianę, kuję ten. A tutaj to chyba z tego można korzystać. Trzeba się dowiedzieć. Jak przyjdzie za chwilę Kemra, to zapytamy jej, żeby ona zapytała ich, bo ci panowie są jakoś naprawdę wyjątkowo mało komunikacyjni. Wczoraj nawet zaoferowałem im po piwie, to też było ciężko się dogadać. Pomimo, że miałem piwo w ręku i wyciągałem je w ich stronę. Jak zwykle kontrola. Ja tu jeszcze zerknę, co tu się dzieje, bo to wygląda straszliwie. No. Młotek się pojawił i inne rzeczy. Wycinki. Ja się tego boję.
Zobacz, jak ona się świeci w słońcu.
No rzeczywiście, patrzcie, jaka przepiękna koteła tu jest. Świecąca się.
Świecąca.
Nie, no nie wiem, czy...
W słoneczku.
No idź tam na słoneczko bardziej, będzie cię lepiej widać. Nie widać cię, co?
No.
Od tej strony może pokażę.
Tak, widać z tej?
Nie wiem, czy widać, wiesz co, to jest mały, mały ekranik, to ja nie wiem po prostu.
Chodź.
Idzie z nami na dół, bo my idziemy kontrolę przeprowadzić.
O, idzie teraz z tej strony.
Oho, ho.
O, się, aż pięknie, pięknie.
O, jak się świeci.
Dobra, idziemy na dół, zobaczymy, co tam się dzieje.
Wygląda na zdrowego kota chyba.
Mhm.
Dobra.
Idziemy.
Czekaj, daj mi jakieś kapcie chociaż nałożyć czy coś. I spadamy na dół zobaczyć, bo to mówię, to jest dla mnie gruby remont się rozpoczął. A my tu mieszkamy, ja się zaczynam obawiać, tu jest... No dobra, chodźmy, Ewa.
Tak.
No, jesteśmy na dole. Widzę, że skutery stoją tutaj trzy, czyli pewnie raz, jeden tam na zewnątrz i tu trzeci.
No chodź.
Mam takie wrażenie, że dzisiaj przyjechało trzech facetów. I co się dzieje? Ty, no zobacz, no przecież jest otwarta dziura, Myszko. Ty mówiłaś, że...
Tak? A mi się wydawało, że była zamknięta.
Nie, to oni tam zamykali, wiesz?
Tak?
No. Także tu jest dziura otwarta dalej.
Ej, poczekaj, bo tutaj jest ten, właściciel jest tam.
Co? Gdzie?
Tam.
Tam jest. Uuu, nawet właściciel jest.
Nawet właściciel jest i...
Dzieją się rzeczy kosmiczne. Zaraz będziemy rozmawiać z właścicielem, a na razie patrzymy. Tu się dzieje coraz więcej. Inspekcja do nas przyszła. Nie wiem dlaczego, nie wiem po co, nie wiem jak, ale mówię, no tu się zaczęła jakaś korba zupełna. Nie chce mi się wierzyć. Pff, Grubo. No i teraz jest dosyć dziwna sytuacja, bo dla mnie to wygląda tak, jakby oni kogoś przyprowadzili tutaj do oglądania mieszkania po prostu. Więc nie mam zielonego pojęcia, o co chodzi. W każdym razie może się okazać, że na przykład dostaniemy wypowiedzenie po prostu. Dziwna sytuacja, bardzo, bardzo, bardzo dziwna sytuacja. Nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, jak się do tego odnieść, bo mówię, to tak wygląda dokładnie, jakby przyjechał właściciel z kimś z agencji po prostu. I to wszystko. W trakcie montowania odcinka zdałem sobie sprawę, że tego materiału z tych dwóch dni mam na tyle, że no nie będę wam robił pełnometrażowego filmu, żeby was nie zanudzić. Więc postanowiłem podzielić ten odcinek na dwie części. No i w tej chwili kończymy. A później, nie wiem czy dzisiaj, może jutro, postaram się to wrzucić jeszcze dzisiaj, dostaniecie bezpośrednią kontynuację tego, co się dzieje z naszym domem i z nami.